Emotka uśmiechniętej buźki! Rozpoczynamy kolejny odcinek z Wiedźmina Serca z Kamienia. No i będziemy przewracali wspomnienia. <laughs> Ale zrymowałem teraz.
Castel Ravello. Wino z Toussaint. Drogie.
No to to są to miejsca. Wpadniemy niebawem. Castel Ravello tą nazwę sobie też zapamiętajcie. Nagrywam jest o Wiedźmina trzy, powinnam zdążyć, myślę.
Żona Olgierda lubiła kwiaty. Sądząc po ornamencie, to mogła być jej szczotka.
Okej.
Wystawny obiad. Chcieli zaimponować gościom.
No to chyba rodzice Iris. Okej, czyli tak to wygląda. Dobra, czyli świece są zapalone. Świece muszą być zapalone w takim razie. Okej.
Na obrazie były zapalone, ale to nie wszystko.
No właśnie. Co jest coś jeszcze? Jakieś psy za tam chyba... Hmm. Czy tutaj coś powinno być? Wydaje mi się, że chyba tak. A może to powinno? Zgaś. Nie, podpal. Dobra, no świece normalnie są tak, jak powinny być. Kurde, ale to jest ciężkie jednak. Dobra, piec jest podpalony faktycznie. Ale co... Jest tutaj coś jeszcze ważnego. Tutaj Olgierd, Iris. Hmm, nie wiem, czy czasem tutaj nie chodzi o jakieś jedzenie, że muszę tutaj jakieś jedzenie dać, ale jakie? Spadaj.
Srebrna nitka, perły. Ta lalka musiała kosztować fortunę.
No ale nic z tym nie mogę zrobić. Hmm. Nie ma tutaj niczego, co mogłoby mi się przydać? Może tutaj coś muszę znaleźć. Zresztą nie, no tutaj to się chyba uzwracam. Kurde. Czego mi brakuje? Uhuhu. Może to mam zgasić? Akurat ta świeca. Nope. Nie o to chodzi. Nie to. Hmm. No coś tutaj ewidentnie muszę dać gdzieś, ale ja nic z tego nie mam właśnie w posiadaniu. To jest najgorsze.
No zaraz się okaże, że to pewnie bardzo proste było, ale tylko niepotrzebnie sobie komplikowałem ożywienie tego wspomnienia. Teraz idziemy na górę, ale no... No nie, no nie mogę iść na górę jednak. Kurde! Ale mnie coś takiego wkurza. No co ja tutaj mam dać? No dobra, świece muszą być zapalone, to są, no ale co ja jeszcze tutaj muszę dać? No nie no, zaraz się wkurzę i chyba w internecie poszukam rozwiązania. No ja pierdzielę, o co tu chodzi? Ci mogliby mi jakoś pomóc? Dać mi jakąś wskazówkę może? No pies mnie blokuje. No przecież tu niczego nie ma. Dobra, zaraz mnie szlakiem trafi i za chwilę w internecie sprawdzę, jak rozwiązać ten problem, bo rozglądam się i nie ma tutaj niczego, co mogłoby mi się przydać, żeby ożywić to wspomnienie. A na dole? No patrzcie, no patrzcie na to. No jak mam to ożywić, to wspomnienie, jak tu niczego nie ma? No kurde. Zaraz mi coś trafi. Wtedy nie przejdę oczywiście. Tu nic nie ma. Nienawidzę czegoś takiego robić. Widzimy się za chwilę. No dobra, jestem z powrotem i już wiem, z czym tkwi skopu. Jedne te świece były zgasone. No i teraz się odpaliło wspomnienie. Jestem idiotką. W takich momentach.
Córuś, wszystko dobrze? Blada jesteś jakaś, niewyraźna.
Nie, nie, wszystko w porządku. Opowiadaj lepiej, co u was. Tak się cieszę, że was widzę. Tylko czemu dziadkowie nie przyjechali?
A wiesz, droga daleka, wyboista.
Pewnie nadal nie chcą mnie znać.
Już ja znam tamte rodziny.
A to co?
Przywieźliśmy rzeczy, Iris. Trochę ubrań, szczotkę do włosów, ulubioną lalkę z dzieciństwa. A, i jeszcze to. Dla ciebie.
Weksle?
Trzeba było wykupić twoje długi, żeby wstydu dla rodziny nie było.
Tak, to jest tego typu spierdolona rodzina właśnie. Nienawidzę takich rodzin.
To miło, że mama i tata pamiętali o mnie.
Olgierd się zachowywał jak buc, ale rodzina Iris jest też zła.
No i widzisz, jaki on jest? A przestrzegaliśmy cię przed ślubem.
No, ty byś pewnie chciała, żeby twoja córka wysła za...
Zbir i prostak, który otacza się hołotą.
No tak, tak, tak. Ty byś chciała, żeby pewnie twoja córka wysła za jakiegoś bogacza, który będzie ją utrzymywał, a cała jej rola to będzie sprzątanie, gotowanie i zajmowanie się domem.
Potrafisz się mieszkać pod jednym dachem z tymi zbójami?
Pewnie takiego życia chciałabyś dla swojej córki, już ja znam takie matki jak ty. Olgierd miał swoje na sumieniu, ale rodzice Iris też byli toksycznymi ludźmi, którzy patrzyli na swoją córkę jak na kurę domową, która ma być stereotypową żoną, która całe dnie ma siedzieć w domu, sprzątać, gotować i potem zajść w ciążę i zajmować się bachorami.
Więc chodźmy za nim.
Tak patrzyli na swoją córkę.
Znowu ty.
Więc ja dobrze znam tę typ rodziny. O, kolejny? No dobra, zniknął.
Nie podoba mi się to miejsce.
Midas Geralt. Więc ja kurwa znam ten typ rodziny. Takich nienawidzę najbardziej. Ja pierdolę, wyobrażam sobie, że właśnie Ensley ma taką rodzinę jak Iris. Ensley z Rainbow High. Jeśli poruszam to, ten wątek jej rodziny, to to może być jeden z najlepszych wątków w Rainbow High. Jest tutaj ogromny potencjał i oby ten wątek poruszyli.
Małżeńska sypialnia.
Więc jeśli sobie wysłał za tego Ofircyka, bo ten Ofircyk oczywiście jest bogaty i dziany, to by ją mógł utrzymywać. No szkoda tylko, że cała jej rola to byłoby siedzenie w domu, sprzątanie i gotowanie. Takiego życia chcą dla swojej córki. Takich rodziców nienawidzę najbardziej. To patrzą na swoją córkę jak na kurę domową.
Ręcznik jest poplamiony krwią.
Okej, interakcja.
Ślady krwi. Ktoś najpierw mył tu ręce, a potem wytarł je w tamten ręcznik.
Czyli tutaj miałaby ten ręcznik dać? Tak.
Która... Która godzina?
Późno już. Śpi.
No tutaj już zaczął być e, chamem.
Znowu siedziałeś całą noc w gabinecie. Co ty masz na rękach?
Nic takiego. Ubrudziłem się.
Czy to krew? Skaleczyłeś się?
To plamy z atramentu. Pisałem listy. Wiesz co? Wybieram się niebawem do Oxenfurtu. Może pojedziesz ze mną.
O, cudowny pomysł! Wycieczka dobrze zrobi nam obojgu.
W takim razie postanowione. Chodźmy spać. Jestem zmęczony.
Teraz na pewno nie usnę. Nie ma mowy. Chodź, dokończę twój portret.
Malowała go, co?
Kolejne zatarte wspomnienie.
Aha. Czyli znowu trzeba wspomnienie przywrócić kielich. Hmm. Zbadaj.
Owoce i kielich.
Namalowała Olgierda, ale obraz różni się szczegółami. Coś jest nie tak z martwą naturą. Są świeże, jakby dopiero co ktoś spryskał je wodą.
No, to jest dziwne. Dobra, owoce po lewej stronie, kielich po prawej.
Kompozycja martwej natury musi pewnie być taka jak na obrazie.
Okej. A, jest to jabłko. Ej, jakie to, jak to jabłko jest ustawione?
Nadal coś nie tak.
Muszę sprawdzić, jak to jabłko jest ustawione. Kurwa, nie jestem pewna. Kurde, średnio... Ej, praktycznie tutaj w ogóle to jabłko nie jest widoczne. Dobra. Będę ewentualnie strzelać.
Kompozycja...
Dobra, wiem. Z lewej.
Spróbujmy.
Wróć. Na środku.
Może tu?
Jestem praktycznie pewna, że kielich musi być po prawej. Kielich. E, z prawej.
Tu?
E, chyba to nie będzie to, co?
Nadal coś nie tak.
Kurde, dobra.
Kompoz...
Jeszcze raz. Na środku.
Hmm.
Jestem praktycznie pewna, że kielich musi być po prawej. Jestem tego pewna. Z lewej.
Chyba pasuje.
No właśnie. I kielich.
Nadal coś nie tak.
Kurde! Ech. Albo wysłam, no, wysłam.
Kompo...
Wysłam. A kielich pasuje. To chwila. Znaczy pasują te winogrona.
Tu?
Coś tak na kielich musi być z lewej. Najwyraźniej tak. Dobra, z lewej.
Może tak. To idzie tu. Nadal coś nie tak.
Aha.
Kom...
No to co jednak po środku musi być. Dobra, po środku.
Może z tej strony.
Okej, teraz powinno... Tak, teraz będzie pasowało.
Wreszcie. Wszystko jest tak, jak na obrazie.
No dobra, ale teraz to faktycznie sensownie wygląda.
A uśmiechnij się trochę szerzej.
O tak.
Miałeś się uśmiechnąć, nie szczerzyć zęby.
Nie, dalej źle. Uśmiechnij się tak, jak wtedy, kiedy... Kiedy ojciec zgodził się na nasz ślub. Proszę.
To jest chore, że was ojciec się mógł na cokolwiek zgadzać.
Hmm?
Nie ma z ciebie żadnego pożytku.
Znaczy, twój ojciec.
No przecież widzę, że coś cię gryzie.
Muszę jeszcze trochę popracować.
Znowu. Olgierd. Obiecaliśmy sobie, że nie będziemy mieli przed sobą żadnych tajemnic.
Wybacz, nie chcę o tym rozmawiać.
Olgierdzie! Olgierdzie!
No, zacząłem coraz bardziej zbywać. Olewać. No i zamknięta. Nie traktował jej zbyt dobrze. No świetnie, znowu, znowu te widma. Znowu w takim ciemnym pomieszczeniu walczymy. Dobra. No kolejny, serio? Serio? Ile was tutaj jeszcze będzie?
No dalej.
Dobra, młynek jest na nich dobry. No, poważnie? Oni tak będą teraz powiedzć w nieskończoność, czy o co tu chodzi? No w końcu. Myślałem, że oni tak w nieskończoność będą pojawiać i że tutaj muszę coś zrobić konkretnego. Dobra, idziemy teraz tutaj.
To pracownia mistrza von Everec. Tutaj zgłębiał arkana sztuki.
Aha. Coś tutaj z Odimem. Jest jakiś motyw. Świeca. Tak.
Pakt krwi albo o obcych obecnościach.
Krwi albo obcych obecnościach. Sprowadzenie Psybysa na ten świat wiąże się z wielkim niebezpieczeństwem. Obojętne, czy jest wolnym duchem, czy posiadł przeznaczonego mu nosiciela, Psybys może wyrwać się na wolność i poczynić wielkie spustoszenie. Z tej przyczyny należy sprowadzić go wewnątrz koła i tam uwięzić. Okrąg koła nie może zostać przerwany, linię trzeba kreślić pewnie <coughs> a, przepraszam, kredę w dłoni, ponieważ linia może zostać zadeptana, bądź to na skutek wypadku, bądź zwodniczych wpływów Psybysa. Na okręgu trzeba postawić dodatkową barierę w postaci zapalonych świec z pselego wiosku. Ustanowią one wyraźną i nieprzekraczalną barierę dla Psybysa.
Hm. Księga o paktowaniu z demonami.
A już się chyba powoli można domyślać, kim jest Gaunter, co?
Bramy tajemnic między światami.
Między światami. Pośród bytów zamieszkujących sfery zewnętrzne duchy żywiołów należą do najbardziej obcych naturze ludzkiej.
Biblioteczka okultysty.
Mają one własną wolę i są rozumne, choć nie w takim sensie, w jakim rozumni są ludzie, ale nie sposób przeniknąć ich zamiarów. Z najpotężniejszymi duchami żywiołów, to jest geniusami, rozmawia się bardzo trudno, tylko prawdziwi mistrzowie magii posiedli tę sztukę, która wymaga długich studiów i ryzykownych eksperymentów. Jednak nawet najbieglejsi w sztuce magicznej nie potrafią nic więcej niż zmusić geniusza do posłuszeństwa siłą i mimo jego niechęci nakłonić go do wykonania zadania. Mówi się, że czarodziej Stammerford przesunął kiedyś z pomocą Ad górę, która zasłaniała mu widok z wieży. Jednak nawet on nie potrafił nakłonić geniusza do swobodnej współpracy czy udzielenia rad, bowiem umysły tych istot są dla nas nieprzeniknione. Dobra, co ja tutaj muszę zrobić?
Pentagram do spętania przyzwanej istoty. Linie są wytarte. Trzeba kredy, żeby je poprawić. Potem ustawić świeczki.
Aha.
Świece z pszczelego wosku.
To jest kreda.
Kreda. Krew. Pewnie do praktyk magicznych.
Kurde, ale jak ją to zrobić? To jest jakoś pokazane tutaj?
Zimą dwór był naprawdę ponury.
Hmm. Oj, to może być ciężkie.
Czarna magia. Powinno wystarczyć. Teraz świeczki.
Aha, dobra, świecki muszę ustawić. Dobra, no to będę strzelać. Eee... Trzecia opcja.
To może tak.
Wracaj!
Trafiłam!
Musimy porozmawiać!
<laughs> Udało mi się.
Zostaw mnie! Chcę być sam!
Totalnie strzelałam teraz.
Nie tym razem! Wracaj natychmiast!
Z nim jest coraz gorzej.
Daj mi spokój. Po prostu chcę popracować samemu.
Coraz gorzej z nim jest. On chce chyba wezwać Gauntera.
Oudojano Feus, soba kamisa jada, soba kamisa aberasas, Jakich jeszcze zaklęć mam użyć? Próbowałem już wszystkiego. Chcę rozwiązać naszą umowę. Przybądź!
Chciał Guntera wezwać. Zdaję sobie sprawę z tego, że... Jest teraz sobie zdawał sprawę z tego, że jest nim coraz gorzej.
Psia krew! Ogień! Do mnie! Gaście pożar!
Co oni tutaj mieli jakąś straż jednak?
Tego się nie spodziewałam.
Dobra, tędy uciekamy. Do obrazu, tak jest.
Zaraza. W sam środek burzy śnieżnej. Muszę się schować w środku.
Dobra, chyba tutaj na prawo musimy iść. Tędy. Bo ten duch nas kieruje. Ewidentnie.
Olgierd, Iris i jej ojciec.
To jest jej ojciec? Jej ojciec inaczej czasami nie wyglądał?
Hmm. Kontrakt ślubny zawarty między Iris a Olgierdem.
Intercyza przedmałżeńska. My niżej podpisani Iris Blewic i Olgierd von Everec wyrażamy zgodę na małżeństwo i na wszystko, co spisano poniżej. Niniejszym przy, przysięgamy na Bogu i wszystko, co dla nas święte, że będziemy darzyć się szacunkiem i respektować wzajemnie swoje życzenia oraz opinie. W razie rozstania zostajemy przy swojej własności, którą wynieśliśmy do wspólnego majątku, a ponadto zatrzymujemy prezenty otrzymane od współmałżonka w czasie trwania małżeństwa. Dochody, jakie otrzymamy, wydamy według swojego uznania i woli, a na wspólne utrzymanie będziemy łożyć po połowie. Podpisano Iris Blewic, Olgierd von Everec.
To nie wystarczy. Wspomnienie jest nadal niepełne.
Olgierd coś tutaj pije.
Osuszona do ostatniej kropli.
Trzeba mu dać kielich. Dobra, gdzie to będzie? Tutaj. A fajka.
Chyba wtedy zaczął palić.
On palił, a nie pił. Nie, chwila, kubek.
Kufel do piwa, ale pito z niego wódkę.
Dobra, no czyli jemu mamy dać kubek, zdecydowanie. Tak myślę, że kubek.
A więc tak umilał sobie długie zimowe wieczory.
Ale jest coś... A nie, dobra, okej.
Nadto stoi, że Iris należy się szacunek, że będziesz liczyć się z jej życzeniem i zdaniem, a...
To po co mi ta fajka była?
Do rzeczy, tato, bo stracę cierpliwość.
No to już ją chyba dawno straciłeś.
Proszę bardzo. Na prośbę Iris zrywam małżeństwo. O!
Nie, żeby tobie też zależało na Iris, też ją źle
Mówiłaś, że będziesz przy mnie aż do śmierci.
traktowałeś.
I słowa dotrzymałam, bo Olgierd, którego znałam, przestał już istnieć.
Nie tak łatwo zrezygnować z danego raz słowa. Wierz mi.
No teraz on wychodzi na totalnego tyrana.
Zostaniesz tu na zawsze.
Dość tego! Nie będziesz nam rozkazywał, ty...
Ojcze? Ojcze! Nie!
Służba! Zabrać mi to ścierwo i trupojadom na żer rzucić!
Ja pierdolę, no dobra, on był strasznym sukinsynem. Ale ewidentnie to nie był on. Dobra, był gnojem, tak, ale... E, to jest wina tego paktu, który zawarł. On już nie był sobą w tym momencie.
Wtedy von Everec przestał być człowiekiem.
Wciąż kochał żonę.
Nie, jedynie pamiętał, że powinien ją kochać.
Oj, zgadzam się z kotką tutaj.
Chodźmy na górę.
Kotka ma rację. Kotka ma rację, zdecydowanie. No tylko to jest, no... To nie jest jego wina, bo nie możemy patrzeć na Olgierda w ten sposób, że on jest tutaj winny. On był kontrolowany. Nim zawładnęła czarna magia, która wynika z tego paktu, jaki zawarł.
Pamiętam, spędzaliśmy tu we trójkę dużo czasu.
W milczeniu.
Zajmijmy swoje miejsca, tak jak kiedyś.
Aha.
A ty zrób resztę.
Jest klucznik. Czyli Olgierd skąd z tego klucznika wytrzasnął? Ciekawe skąd.
Duża gliniana miska.
Okej, to będzie dla psa. O, gdzie jest ten pies? No dobra, tutaj. Okej. Nie, nie!
Hmm, ślady sierści.
Zbadaj. A nie, dobra, okej, tutaj mam to dać.
To chyba twoja miska.
Kotka będzie miała mniejszą.
Niewielka miska, jak do zupy. Sam raz. Zadrapania od kocich pazurów.
To oni już długo są przemienieni w psa i kota. Ciekawe, czy Gaunter miał z tym też coś wspólnego. Całkiem możliwe.
Taca. Hmm.
Okej, on ma klucznik.
Pasuje jak ulał.
Naprawdę jedliście z tych misek?
Oczywiście, że nie. Mówiłam ci już, nie jesteśmy zwierzętami.
No ale klucznik i tak je przynosił. Takie dostał polecenie.
Kolejne monstrum. Prosiłam cię już, żebyś z tym skończył. Tych dwoje to i tak za dużo.
Kot i pies są do towarzystwa. A on będzie cię strzegł i zadba o dom. Cokolwiek się stanie.
Kurde, trochę szkoda tego klucznika w sumie, on nie był zły. On tutaj miał tylko za zadanie chronić ten dom.
Jeszcze niedawno chciałam wiedzieć, co siedzi w twojej głowie.
Jedynie swoją pracę wykonywał, no ale cóż, no stanął nam na, na drodze.
Zastanawiałam się, czy mogę ci pomóc.
Uznał nas za intruza.
Teraz już nie obchodzi mnie, co myślisz i co czujesz.
Ja nie czuję już nic.
A ja nawet nie wiem, czy wciąż cię nienawidzę. Wyjdź, Olgierdzie.
Z nim jest coraz gorzej.
Nie chcę cię już oglądać.
Ta umowa, którą zawarł, go całkowicie zniszczyła.
Olgierd von Everec nie rozumiał, że nigdy nie będziemy w stanie go zastąpić.
Jego widmo kładzie się cieniem na każdym wspomnieniu pani Iris. Zbliżamy się do końca wędrówki.
A co jest na końcu?
Największy lęk Iris von Everec.
I to będzie boss fight. I z tym lękiem zmierzymy się w kolejnym odcinku. To na chwilę obecną będzie na tyle. Dajcie emotkę uśmiechniętej buźki, łapkę w górę, jeśli wam się odcinek spodobał. Bywajcie!